Halo? Dzień dobry, czy to sklep wędkarski? Pytałem halo, czy wędkarski? Dzień dobry w takim razie. W takim razie dzień dobry, mówię. No, nareszcie. Proszę pana. A to przepraszam, ma pani taki męski głos? Pewnie pali pani, co? Niech pani rzuci, to szkodzi, mogę poradzić jak. A nie pali pani? No, trochę szkoda, bo nie będę mógł pani pomóc, no. A ponoć nikt tak nie rzuca jak ja. No, średnio 3 razy w tygodniu, także jestem w formie. Proszę? Czy co mógłbym? No wie pani co? Wydaje mi się, czy nawet podejrzewam, a jak się tak teraz głębiej zastanawiam, to zaryzykowałbym stwierdzenia, że mam przypuszczenie graniczące z pewnością, że mógłbym przejść do sedna. Mhm. Oczywiście, nie ma sprawy, w każdej chwili. Ale tak już teraz? Tak z marszu? No dobrze. Zatem proszę, jak żeśmy ustalili pani. Moje nazwisko Leszcz. Leszek Leszcz. Właściwie wie pani Leszek Lesław Leszcz. Lech od bierzmowania. No już sednuję. Proszę pani, ja tak z rok temu kupiłem u was za pieniądze sprzęt wędkarski. Pamięta mnie pani? Może z 1,5 roku. Taki przystojny, wysoki brunet z sygnetem stał przede mną. Szkoda, szkoda, tylko tego z sygnetem, tak? No nieważne, proszę pani, no w każdym razie kupiłem wędkę i kilo białych robaków. No rozumie pani, chciałem się tak troszkę wyciszyć, gdzieś tak zaszyć samotnie, gdzieś nad jakąś sentymentalną sadzawką. No tak, gdzieś, gdzie oprócz mnie dotrze tylko kurka wodna i gdzie kurka wodna nie dotrze moja żona. Tylko widzi pani, ona znalazła regulamin Związku Wędkarskiego i wyczytała w paragrafie 2 punkt 5b, że, cytuję, wędkujący ma prawo udostępnić współmałżonkowi jedną ze swoich 2 wędek do wędkowania w granicach przysługującego mu limitu połowu. I ona mi teraz nie chce uwierzyć, że ja mam tylko jedną wędkę. Więc dzwonię, czy pani nie ma paragonu czasami. Bo ja chcę teraz łowić tak zwane ryby spokojnego żeru. A jak pojadę z żoną, to przecież te ryby szlak trafi. Ja po 2 minutach wspólnego z nią posiłku nie potrafię spokojnie żerować. Tak.
Proszę pani, już nie mówiąc o tym, że przynęty na suma smakują lepiej niż to, co ona gotuje. Tak. W morświnarium lepiej karmią. Proszę. <laughs> Jak ja panią rozumiem. Mam to samo. Tak, mam to samo. Mi też ciągle brakuje czasu, a jak jeszcze człowiek właśnie ma mnóstwo na głowie, to zawsze jakaś glenda zatelefonuje i pieprzy o wszystkim prócz tego, z czym dzwoni, no. Tak. Znam to, znam to, okropne są takie typy. Słucham? Nie, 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 jeszcze jedno. Proszę pani, no nie wiem, co jest, ale ciągle mi coś te robaki z haków zjada. No chyba że same złażą. Ja wiem czemu, może utopić się nie chcą. To tak chyba raczej nie powinno być, co? Powinno? Widzi pani, jak to wszystko ma swoje niuanse, no? Niuans. Nie wiem, co to jest. Nie wiem, ale wie pani, moja ciotka to ma w kuchni całą półkę dzbanków z niuansu. No. Czy co? Jaka zanęta? Taka zachęta dla ryb. To zachęcałem, a jakże, nęciłem. Tak, no makaronem, kukurydzą, ciastem, ziemniakami ze schabowym i zestawem surówek. Oczywiście, przy pani drapieżnikom to ja nawet pokazywałem rysunki syren topless. Ale to w ogóle ich nie brało. Czy próbowałem dżdżownic? Raz na delegacji w Malezji. Gorsze od krewetek. O. Czy łowić próbowałem? Nie wie pani. No, zawsze myślałem, że dżdżownicę się kopie. Czy na nie próbowałem łowić na dżdżownicę? <laughs> Nie no skąd? Nie, nie, no. Wolę na wędkę. Czemu no? Mniej giętka jest, no. Glista jest dużo giętkiejsza i podejrzewam, zsuwałby się z niej kołowrotek. W ogóle sama mogłaby się nawinąć. Co? Co proszę? Ja nie mam pojęcia o wędkarstwie? Ty, babo chłopie jeden. Ty, babo chłopie, ja jestem przygotowany teoretycznie. Oczywiście ja mnóstwo czytałem o wędkarstwie, a na przykład średniowieczne dzieje rybnika. No. I powiem pani, panu, że ja bym już tony rybów nałowił, gdybym gdzie indziej za pieniądze sprzęt kupił. Oczywiście, bo te spławiki od was to mi ciągle pod wodę wciąga.